Cześć moi drodzy, w tym odcinku pokażę Wam, jak zdjąć tapicerkę z drzwi pasażera w Superbie dwójce lub dwójce FLC. Więc pierwsze co robimy, moi drodzy, to zdejmujemy tą osłonkę głośnika. Tym gównem to sobie będę mógł osłonkę guzika. O. Możemy to rozpiąć, bo tam jest śrubeczka na Torxa, która trzyma górę drzwi. O. Głośniczek i guziczek. Tu mi tak szumi, czekajcie, ja wyłączę, wiecie co? Do takich robót to musi być nagrzane. Ja mam tu w garażu 12 stopni i jeszcze trochę grzejnikiem tutaj grzeję w okolicach, żeby no tu plastiki żadne nie potegowywały się, nie? Drugą czynnością, kochani, musimy zdjąć to, czyli rączkę, bo pod nią są trzy śruby prawdopodobnie. Nigdy nie rozbierałem, od razu mówię, nie rozbierałem nigdy prawych drzwi w Superbie. Więc myślę, że to powinno nam się całe do góry zdjąć, nie? Nie to, tylko cała rączka. Zobaczmy. O. No, wejdź. O, jest. Mamy rączusie. Odpinamy guzik szyby. Dobra. Moi kochani, następnym krokiem jest odwalenie tych tutaj trzech śrub. Czy dwóch? Dwóch chyba. Tutaj i tutaj. Torx 30 albo 40. Torx 30. Dwie śrubki. Nie ma tutaj żadnej innej? No dobra, po stronie kierowcy jest zazwyczaj trzy są. Tego typu śrubka.
Kolejny krok, moi drodzy, to jest tak, tu na dole, nie będę wam tu pokazywał, ale tu czuć pod palcami są takie dwie szpary, takie dwa wycięcia i tutaj są torksy 2x15. No i tam jest trzeci za klamką. Tu w tym otworze. Dobra, i teraz musimy posiadać wypinaki te plastikowe do tapicerki, bo bez nich nie ruszycie, bo pokancerujecie. No można by czymś rękami nawet szarpnąć. Ten cały dół się trzyma. O, patrzcie, widzicie, rękami. Ale tego będę się już bał tutaj rękami szarpnąć. Nie, idę po to. Takie coś, żeby tymi rękami jednak... Ale ładnie schodzi, więc wiecie, o, tutaj się odpięło. Tu się odpięło. Raz. Ten tu wypadł. A ten? A ten? Tutaj chyba kolesia nie ma w ogóle jednego. No coś tu było grzebane. Dobra, nie będę tego ruszał. Teraz tutaj zobaczmy. Na pewno nie ma trzeciej śrubki. Au! Kurwa. Co wyjdzie? I to powinniśmy wysunąć do góry, nie? Tylko że tutaj mi coś trzyma jeszcze. Coś tu trzyma. Tu trzyma jeszcze jeden kołek gdzieś, wiecie? Tylko gdzieś on jest u góry. O! Zaraz wam te kołeczki pokażę. Teraz zdejmijmy te drzwi, tą tapicerę. Kołeczki się posypały i teraz tak. Pierwsze co, to zdejmujemy linkę. Wyłaź. Drugie, zdejmujemy lampkę tam na dole. No i trzecie to zdejmujemy tutaj, co to jest głośnik. Ale się jebnąłem. Głośniczek. Cyk.
I cyk. I mamy boczek drzwi, moi drodzy. Tak wygląda. Głośnik, tutaj wchodzi klamka z tulejką zatrzaskową i tyle. Co my tu mamy? Patrzcie, raz, dwa, trzy kołki są, ale po drugiej stronie tu jest łamane, tak jak mówiłem, tam wyczułem paluchami, jest jeden i tu jest drugi, a ten jest tu wyłamany, siedzi w drzwiach. Czyli ten jest, no dobrze. One są wykliknięte, pokażę wam, jak to się będzie składać. O, no tego nie ma, no ale to się trzyma, tutaj są dwa T. Moi drodzy, jak to złożyć? Jak to złożyć? Patrzymy, czy te kołeczki są wysunięte. Czyli czy nie są rozczapieżone takie, tak jak na przykład, o, ten tu jest połamany. Ale tu jest śrubka, także on będzie trzymał. Tak, on będzie trzymał. Natomiast tamte dwa, trzeba sprawdzić te kołeczki, a czasami wymienić. Natomiast te dwa, ten jest wysunięty. Tego trzeba wysunąć. No właśnie, to nie jest tak hop siup wysunąć te kołeczki. Jego trzeba pociągnąć, nie wiem, czy to widzicie, pociągnąć, żeby ten łepek się schował do środka, bo to działa jak kołek rozporowy. Muszę go poprawić. O, mam kolesia. Trzeba go wcisnąć do środka jak kołek, najlepiej tu pociągnąć. I to jest tak. Dobra. No to co? Zapinamy wszystko z powrotem. Lampka na dole. Klik. To. Klik. Tak, to musi przejść na tą stronę. O, a tu wisi mi dioda. Jeszcze diodę trzeba wczepić. Gdzie ona była? Dioda była tutaj. Też już była robiona, bo to ona odpada przy zdejmowaniu, jest na super gluta zrobiona i odpada. Tutaj. No ma niby zatrzaski, nie? Ale te zatrzaski to chodzą jak chcą.
O. Dobra, zaczepiamy głośnik. Tutaj. No wejdź. A jedną ręką to tak jest średnio. No wejdź. No nie zapnę jedną ręką. No to i to muszę zapiąć dwoma rączkami. Dobra, mam pozapinane. To trzeba przełożyć tędy, żeby tu nie zapomnieć guzika od szyby. I tu, żeby nie zapomnieć, gdzie on jest? Guzika od zamka. I co? Zakładamy gościa. Tutaj jest taki zaczep, a tu jest otwór. Trzeba ten zaczep w ten otworek najpierw obsadzić. O, siedzi. O, obsadzamy górę w tutaj ramce szyby. No i co? No i wcelowujemy. No, czujemy, gdzie ten kołek tutaj ma dojść. W las. W las. Ten w las. Tu się podgiął mi, tu się podgiął, trzeba było go naprostować, bo to trzeba celować wszystkimi naraz, nie? Chlap. Chlap. Ten jest ułamany, więc i chlap. O. I dobra. I co? No i kochani, no i tyle. Skręcamy to teraz, tu trzy śrubki, tu dwie śrubki, jedna śrubka, to wklikujemy z powrotem i jest po temacie. Także tu nie ma jakiejś strasznej tragedii. Pamiętajcie o tych kołeczkach. Dam wam tutaj zdjęcie takiego kołeczka i jego numer, jakby coś, to warto się zaopatrzyć przed rozbieraniem drzwi w takie kołki. Kupcie sobie kilka takich, nie ma problemu. I tyle, nie ma tragedii. Rozebrane, złożone. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.